Dzień dobry, witam w miesiącu lutym. Serdecznie zapraszam na raport za miesiąc styczeń z budowy stadionu ŁKS. W miesiącu styczniu zakończyliśmy wszystkie prace na stadionie. Udało nam się przeprowadzić próby i rozruchy wszystkich urządzeń. W tej chwili jesteśmy w trakcie procedur odbiorowych. W miesiącu styczniu zakończyliśmy wszystkie prace wykończeniowe. Udało nam się zamontować logo z napisem nazwy stadionu. Zamontowaliśmy również zegar z tablicą wyników. Wykonaliśmy tutaj wszystkie prace zewnętrzne związane z wykonywaniem kostki brukowej. Zamontowaliśmy wszystkie kołowroty. Rozpoczęliśmy również montaż informacji wizualnej na stadionie. Tutaj widzimy za moimi plecami wejścia, właśnie jedno z wejść na stadion. Znajdujemy się w tej chwili od strony Alei Unii Lubelskiej. Tak jak wcześniej wspominałem, pracę tutaj już zakończyliśmy. W tej chwili tutaj już trwają prace porządkowe i drobne prace regulacyjne. W tej chwili na stadionie pracuje już tylko kilkudziesięciu pracowników. Jesteśmy już po pierwszych przeglądach technicznych tutaj z zamawiającym. W tej chwili usuwamy usterki. Zamontowaliśmy również elementy małej architektury, to jest kosze, ławki i stojaki na rowery. Elementy te nie odbiegają wizualnie od tych, które były zamontowane na pierwszym etapie. Znajdujemy się w tej chwili w pomieszczeniu agregatu prądotwórczego. Oczywiście tutaj podczas przeprowadzanych prób agregat odpalił i wszystko działało tak, jak powinno, zgodnie z przepisami. Znajdujemy się w tej chwili od strony północno-wschodniej, jesteśmy tutaj pod biurowcem. Za moimi plecami widzimy jedno z czterech wejść na stadion.
Znajdujemy się w tej chwili w trybunie północnej, w jednej z kilku sal konferencyjnych. Tak jak wcześniej wspominałem, te prace tutaj wykończeniowe już zakończyliśmy. Znajdujemy się w tej chwili na pierwszej kondygnacji biurowca. Tutaj widzimy również, wszystkie prace zakończyliśmy. Powierzchnie są gotowe już tutaj na przyszłych najemców. Znajdujemy się w tej chwili w sektorze kibiców przyjezdnych. Sektor ten wydzieliliśmy tutaj ze względów bezpieczeństwa podwójnym buforem. Sektor ten również ze względów tutaj na wymagania PZPN-u od konstrukcji dachu tutaj do poziomu krzesełek również jest wydzielony specjalną siatką. Znajdujemy się w tej chwili na trybunie północnej, w miejscu przeznaczonym pod kamerę do transmisji meczów. Znajdujemy się w tej chwili na trybunie wschodniej. Tutaj widzimy już wykonane wszystkie wygrodzenia, zamontowane barierki, krzesełka. W tej chwili trwają tutaj już prace porządkowe. Za moimi plecami widzimy tablicę wyników z zegarem. Tablica została już uruchomiona. W najbliższym czasie w pozostałych narożnikach zostaną również zamontowane i uruchomione telebimy. Znajdujemy się w jednym z 16 kiosków gastronomicznych. Kioski będą służyły do obsługiwania kibiców podczas meczów. Kioski od zewnątrz zamknięte są roletami przeciwpożarowymi. W czasie pożaru rolety automatycznie zamykają się. Znajdujemy się w jednym z typowych sanitariatów, których jest tutaj kilkanaście. Służą do obsługi kibiców. Znajdujemy się w kuchni, tutaj w pomieszczeniu socjalnym dla pracowników Makisu.
Jesteśmy w trybunie południowej. Tutaj również w tej chwili znajdujemy się w sali konferencyjnej. W najbliższym czasie będziemy procedować kolejne odbiory. Będziemy również uruchamiać telebimy, tablice z wyników z zegarem. Będziemy przeprowadzać szereg szkoleń i tutaj zapoznawać obsługę z obiektem. Chciałem serdecznie podziękować za dzisiejszy raport za miesiąc styczeń. Jest to już nasz przedostatni raport. Zapraszam wszystkich kibiców za miesiąc do obejrzenia raportu za miesiąc luty.